Być może zastanawiałeś się, dlaczego pomimo takiego samego wkładu pracy i zaangażowania jedni osiągają sukcesy i swoje cele, a inni stoją w miejscu. Można by powiedzieć, że to niesprawiedliwe, skoro ilość pracy i poświęconego czasu w obu przypadkach jest taka sama, to dlaczego wyniki mogą być inne? Jest jednak czynnik, który nie zawsze działa tak samo. Czynnikiem tym jest skuteczność. Możesz podejmować się masę działań, pracować na okrągło i nie dawać sobie ani chwili na odpoczynek, ale twoje postępowanie może być po prostu nieskuteczne. Tym sposobem nawet ktoś, kto działa mniej, ale za to z większą skutecznością, z łatwością przebije twoje wyniki. Zasada ta działa w każdej sferze życia, od inwestowania przez pracę po relacje. Nasuwa się zatem pytanie, czy da się wypracować skuteczność? Okazuje się, że tak. Są pewne nawyki, zachowania i zmiany w sposobie myślenia, których wprowadzenie do swojego życia pozwala wypracować coś, co określiłbym mianem zdolności do bycia skutecznym. Szczegółowo zostały one opisane w książce 7 nawyków skutecznego działania Stephena Coveya, którą w formie audiobooka, podobnie jak wiele innych pozycji wartych uwagi, znajdziesz w aplikacji BookBeat. Z kodem nie wiem słuchasz przez 30 dni za darmo w pakiecie Basic. Zasada pierwsza. Proaktywność. Zauważmy, że ludzie skuteczni mają nietypowe podejście do życia. Zazwyczaj nie usłyszymy od nich sformułowań pokroju coś złego mi się przydarzyło lub miałem pecha. Prędzej padną słowa typu podjąłem złą decyzję, przez co straciłem okazję. Wydaje się, że różnica pomiędzy jednym a drugim jest niewielka, ale jednak ma ogromne znaczenie. Pierwsze podejście jest reaktywne, stanowi reakcję na otaczający świat, okoliczności i zrządzenia losu. Drugie podejście natomiast, proaktywne, polega na braniu odpowiedzialności za to, co cię spotyka. Dlaczego jest to tak istotne? Osobę reaktywną można porównać do biernego obserwatora rzeczywistości, któremu rzeczy się po prostu przydarzają. Przeciwieństwem takiej postawy jest branie odpowiedzialności, które stawia cię w roli uczestnika wydarzeń mającego wpływ na to, co się dzieje. Pierwszym krokiem do skuteczności jest zatem zmiana sposobu myślenia. Wszystkie zdarzenia w sferach, na które masz wpływ, są mniej lub bardziej efektem twoich działań i decyzji, są wynikiem twojej inicjatywy. Postawa proaktywna polega na zaakceptowaniu tego faktu, a następnie wdrażaniu inicjatywy w życie. Zasada druga. Rozpoczynanie z wizją końca. Zadaj sobie pytanie, jak wiele inicjatyw, których się podjąłeś, okazało się nieskuteczne. Na pewno kiedyś wpadł ci do głowy pomysł nauczenia się nowego języka, opanowania gry na gitarze czy zainwestowania na giełdzie.
Być może podjąłeś nawet kroki w kierunku któregoś z tych działań, jednak minęło kilka tygodni lub miesięcy i już nie reagujesz na przypomnienia aplikacji do nauki języków, że przepada ci kolejna lekcja. Gitara stoi zakurzona w kącie, a na koncie giełdowym leżą zapomniane oszczędności. Pojawia się pytanie, dlaczego? Prawdopodobnie podjąłeś się tych aktywności bez wizji końca, bez ostatecznego celu, do którego chciałeś je doprowadzić. Cel ten musi być konkretnie zdefiniowany i umieszczony w konkretnym momencie na osi czasu, a także poparty realną korzyścią. Przykładowo, za 2 lata chcę opanować niemiecki na poziomie B2, dzięki czemu będę mógł zatrudnić się w lepszej pracy i zwiększyć zarobki nawet dwukrotnie. Cel, horyzont czasowy i korzyść. Takie podejście zwiększa szanse na skuteczność. Wyobraź sobie, że bierzesz kredyt, a na pytanie banku odnośnie celu, na który będą przeznaczone te pieniądze, odpowiadasz: w sumie nie wiem, może kupię mieszkanie, a może samochód, zobaczy się. Żaden bank nie udzieli ci wówczas kredytu, nie obdarzy cię dostatecznie dużym zaufaniem. Wszystko dlatego, że nie podejmujesz inicjatywy z wizją końca, nie wizualizujesz ostatecznego efektu, który wskaże kierunek postępowania. Zasada trzecia. Rozpoczynanie od najistotniejszych zadań. Być może spotkałeś się w szkole lub na studiach z pojęciem macierzy. W wielkim skrócie macierz to układ liczb lub symboli w pewnej tabeli. W szkole trudno było dostrzec praktyczne zastosowanie tej wiedzy dla codziennego życia, jednak okazuje się, że można ją wykorzystać. W jaki sposób? Budowanie macierzy złożonej z zadań i obowiązków jest bardzo pomocnym oraz skutecznym narzędziem do optymalizacji zarówno pracy, jak i życia prywatnego. Dzięki temu łatwiej ustalić kolejność, w jakiej należy owe zadania wykonywać. Wystarczy, że podzielisz swoje obowiązki na 4 kategorie: ważne, nieważne, pilne oraz niepilne. Dokładnie tak, jak widzisz na ekranie. Zadania ważne i pilne należy wykonać samemu jak najszybciej i od nich zaczynać codzienną pracę. Zadania nieważne i niepilne można oddelegować komuś innemu. Zadania niepilne i ważne mogą poczekać na swoją kolej. Ostatniej kategorii zadań niepilnych i nieważnych nie trzeba planować, a najlepiej ją ograniczać. Z czasem Twoja macierz obowiązków może być rozbudowywana o kolejne kolumny i wiersze, natomiast ta, którą przedstawiłem, stanowi dobry punkt wyjścia. Zasada czwarta. System win-win.
Masa ludzi żyje w przekonaniu, że aby jedna osoba mogła wygrać, to reszta musi przegrać. W wielu sytuacjach tak jest, szczególnie wtedy, kiedy cele dwóch stron są sprzeczne. Występuje wtedy coś w rodzaju konfliktu interesów. To bardzo utrudnia działanie i skuteczność, bo wówczas strony niekoniecznie skupiają się na realizacji celu, lecz na pokonaniu konkurencji. Występuje wtedy dynamika win-lose, czyli wygrany, przegrany. A co gdyby tak wszędzie, gdzie tylko się da, zmienić dynamikę na win-win, czyli wygrany, wygrany? Polega to na doprowadzeniu do sytuacji, w której wszystkie strony są zwycięzcami na koniec działania. Dzięki temu nawzajem się wspierają i napędzają, zamiast sobie przeszkadzać w realizacji celów. Długoterminowo taka taktyka okaże się znacznie skuteczniejsza. Zasada piąta. Najpierw zrozum innych, później zostań zrozumiany. Aby poprzednia zasada, czyli system win-win, mogła być wcielona w życie, potrzebna jest zdolność do porozumiewania się. Jeśli nie usłyszysz potrzeb i celów innych, to nie jesteś w stanie razem z nimi funkcjonować. Dlatego komunikowanie się z ludźmi powinno być oparte na empatii. Najpierw spróbuj zrozumieć ich stanowisko, ich argumenty oraz potrzeby, a dopiero później mów o własnych. Chcąc wprowadzić tę zasadę w życie, warto sobie uświadomić, że wszyscy pragną być wysłuchani i zrozumiani. Skoro ty chcesz, aby pozostali cię słuchali i uwzględniali twoje stanowisko, to dlaczego osobiście nie prezentujesz takiej postawy? Wyobraź sobie, że budując związek ze swoim partnerem lub partnerką, nie docierają do ciebie żadne jego potrzeby, albo że prowadząc firmę nie wsłuchujesz się w głosy i obawy ze strony pracowników. Chcąc być skutecznym, musisz uwzględnić ludzi, którzy są ważni w danym procesie. Zasada szósta. Synergia. To, co widzisz na ekranie, to zestaw części Volkswagena Golfa. A to dokładnie ten sam samochód, jednak w całości. Jaka jest różnica między pierwszym a drugim obrazkiem? Na pierwszy rzut oka widać, że diametralna. Pomimo faktu, iż każda z części osobno realizuje swoje zadanie, to brak ich odpowiedniego skoordynowania i synchronizacji sprawia, że nie spełniają one roli samochodu. Jeśli jednak odpowiednio te części połączymy, to otrzymamy w pełni funkcjonalne auto. Wartość użytkowa całości znacząco wzrasta, pomimo tego, że wartość poszczególnych części się nie zmieniła. Jak to możliwe? Odpowiedzią jest synergia. W skrócie zasadę tę można opisać jako równanie, w którym 1 plus 1 równa się 3. Na pierwszy rzut oka absurdalne. Jeśli jednak się nad tym zastanowisz, to możesz dostrzec w tym ogromny potencjał.
Wartość dodana w synergii wynika z odpowiedniej koordynacji i synchronizacji, dzięki czemu poszczególne elementy wzajemnie się napędzają i dopełniają. Potęga synergii jest tak ogromna, że znajduje ona swoje zastosowanie w wielu dziedzinach nauki, od psychologii przez ekonomię, zarządzanie i technikę. Zasada siódma. Ostrzenie piły. W książce 7 nawyków skutecznego działania, którą znajdziesz w aplikacji BookBeat, Stephen Covey przytacza przykład drwala, który nie może sobie poradzić ze ścięciem potężnego drzewa, ponieważ ma nienaostrzoną piłę. W rezultacie strasznie się męczy i traci masę czasu. Na sugestie ze strony innych, żeby jednak naostrzył piłę, drwal odpowiada, że nie ma czasu, bo jest zajęty ścinaniem. Metafora ta idealnie oddaje, jak istotne dla osiągnięcia skuteczności jest odpowiednie przygotowanie. Jest to też odpowiedź na pytanie z początku odcinka. Dlaczego jedni pomimo ogromnego wkładu pracy nie osiągają sukcesu, a inni tak? Nie można odmówić drwalowi faktu, że pracuje ciężko, wykonuje ogrom pracy. Jego praca jest jednak nieskuteczna w porównaniu z kimś, kto miałby naostrzoną piłę. Dlatego, chcąc wypracować zdolność do bycia skutecznym, należy zmienić sposób myślenia o przygotowaniach. Nie traktuj ich jako stratę czasu, lecz jako inwestycję, która ułatwi osiągnięcie celu. Zasada ta, podobnie jak większość wymienionych, działa w niemal każdej sferze życia. Zgodnie z zasadą synergii, najlepsze efekty osiągniesz, implementując do swojego życia wszystkie rady zaproponowane przez Stephena Coveya w książce 7 nawyków skutecznego działania, którą znajdziesz w aplikacji BookBeat. Z kodem nie wiem słuchasz 30 dni za darmo w pakiecie Basic. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.